Uczniowie szkół podstawowych wzięli udział w Mistrzostwach Powiatu Sokólskiego w piłce nożnej dziewcząt i chłopców. Młodym zawodnikom sędziowali ich starsi koledzy.
Dzisiaj mecze rozgrywają szkoły, szkoła podstawowa klasy cztery sześć. Są to młodsze dzieci i rywalizują o wejście do półfinałów wojewódzkich. Wśród dziewcząt mamy drużynę ze szkoły podstawowej numer dwa w Sokółce, szkoła podstawowa w Janowie, szkoła podstawowa w Suchowoli i szkoła podstawowa w Kuźnicy. Jeżeli chodzi o chłopców, drużyny chłopców, to mamy szkołę podstawową numer jeden w Sokółce, szkołę podstawową numer trzy w Sokółce, Dąbrowę Białostocką, Janów, Kuźnicę, Szudziałowo oraz Suchowolę. No myślę, że w dzisiejszych czasach tak jest to nawet potrzebne dla młodzieży, tak, takie spędzanie wolnego czasu, gdzie mają aktywność tak fizyczną, no i mają przede wszystkim zainteresowania, są oderwane tak od komputera, od telefonu, tak jak najbardziej jest to bardzo fajna inicjatywa, tak, jeżeli chodzi o takie zajęcia z młodzieżą. Z tego miejsca serdecznie dziękujemy Zarządowi Powiatu Sokólskiego za ufundowanie nagród dla uczestników, czyli pucharów, statuetek, medali i dyplomów, jak również dla pana starosty, który objął patronatem zawody powiatowe, z czego się bardzo cieszymy. Ja również ze swojej strony chciałabym serdecznie podziękować dla naszych sędziów. Są to uczniowie zespołu szkół w Sokółce, tak, którzy dzisiaj e, dzielnie sędziują. Jest tych meczy troszkę, e, więc z tej strony też bardzo serdecznie dziękuję.
Szanowni Państwo, Związek Sportowy to bardzo ważna organizacja, panie redaktorze i szanowni Państwo. To stowarzyszenie, które pozwala na organizację właśnie tego typu imprez, jak piłka nożna młodzieży, młodzików szkół podstawowych. To organizacja, która organizuje bardzo, bardzo wiele właśnie imprez sportowych, a my patronujemy tej organizacji, wspieramy ją, wspieramy panią prezes Bożenę Marcińczyk, bo z naszego punktu widzenia wychowanie młodzieży, wychowanie młodzieży poprzez sport jest kluczowe. To jest nasza misja, to jest nasza powinność i dlatego organizacja tego typu zawodów na terenie całego powiatu i skupianie tych wszystkich szkół, też weryfikacja, kto jest na jakim poziomie sportowym, kto, ale też motywowanie poprzez, poprzez te wyniki sportowe, poprzez rywalizację sportową i nauczyciele, ale również trenerzy, ale to również młodzież, młodzież się sprawdza, też motywuje i chce się rozwijać i za to im wszystkim bardzo serdecznie dziękuję. Wszyscy, którzy tu przyjechali na nasz piękny Ten ośrodek sportu i rekreacji w Sokółce przyjechali, żeby walczyć i rywalizować. Po prostu są zwycięzcami i im wszystkim z całego serca gratuluję. A proszę, zwróćcie uwagę, piłka nożna, a ile jest drużyn? Przecież wszyscy ze wszystkich praktycznie szkół w całym powiecie, z każdej gminy jest wystawiona reprezentacja i za to jestem wdzięczny nauczycielom. Dziękuję bardzo.